Nie dawajcie psom tego, co święte, i nie rzucajcie swych pereł przed świnie, by ich nie podeptały nogami i obróciwszy się, was nie poszarpały. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie. Albowiem na tym polega prawo i prorocy. Wchodzicie przez ciasną bramę, bo szeroka jest brama i przestronna ta droga, która prowadzi do zguby, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. Jakże ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia, a mało jest takich, którzy ją znajdują. Oto słowo Pańskie.
Wchodźcie przez ciasną bramę, bo wąska jest droga, która prowadzi do życia. Kochani, te słowa Jezusa niosą dla nas zobowiązanie i program. Trzeba umieć mieć swój styl, wybierać to, co trudne, niepopularne, nie kierując się nastrojem tłumu i na tym szlaku wczuwać się w treści, które Bóg kieruje nieustannie do nas w swoim Słowie. To słowo wyrażone dziś w pierwszym czytaniu odnosi się do sytuacji sprzed przeszło 3,5 tysiąca lat. Wtedy główną formą utrzymania było pasterstwo. Oj, Abram i Lot pędzili swoje trzody przez step, gdzie mogły skubać trawę, a gdy wchodzili w teren bardziej suchy, trawa stawała się coraz mniejsza. Na pewnym etapie doszli do wniosku, że podzielą trzodę i pójdą w różnych kierunkach, ażeby zwierzęta nie padły z głodu. O i w tym kontekście wędrówek naszych praprzodków, pasterzy, którzy przekazali nam świadectwo wiary, chcemy uczyć się naszego świadectwa wiary. Abraham jest nazywany ojcem wszystkich wierzących. A później scena opisana w Ewangelii, gdzie sformułowanie nie dawajcie psom tego, co święte, i nie rzucajcie pereł przed świnie, może zdawać się zbyt mocne. Gdyby zwróciła się do kogoś z prośbą, żeby ci pożyczył wiecznego pióra, on by powiedział, nie będę rzucać pereł przed świnie, no to można by się obrazić. Tylko pamiętajcie, że w tamtym środowisku kulturowym to brzmiało inaczej. Świnia u Żydów nie była zwierzęciem hodowlanym, tylko zwierzęciem nieczystym. Więc to nie było coś, co należało do obrządku gospodarskiego, tylko zwierzę, które hodowali poganie. W tych rejonach, gdzie mieli inny styl bycia, inne zasady kultury. Oj, w tamtych rejonach inaczej funkcjonowały pewne wzorce życiowe, dlatego też Chrystus, który każe wyraźnie rozróżniać między tym, co jest perłą, a tym, co stanowi cechę życia pogan, nie wnosi tutaj tego akcentu dyskredytowania pewnych zwierząt, tylko podkreśla, że ci, którzy wybierają życie wiarą, muszą mieć inny styl niż poganie. Oj, w tym kontekście jako przykład wyboru staje przed nami Abram, gdzie trzeba było na pewnym etapie dokonać wyboru kierunku, gdzie pójdą z Lotem. I Lot zdecydował się, że pójdzie wzdłuż Doliny Jordanu. Jordan to była woda, a woda w tamtych warunkach jest napojem życia, symbolem bogactwa. W dolinie rzek rosną owoce, tam rozwija się zielona trawa, tam można hodować zwierzęta. I Lot dokonał wyboru Doliny Jordanu, podczas gdy Abram poszedł w przeciwnym kierunku, symbolizowanym przez dęby Mamre.
Na krótki dystans wybór Lota wydaje się sensowny, ale na krótki dystans. Dlaczego jako miejscowości na szlaku wybranym przez Abrama pojawia się Mamre, natomiast na szlaku wybranym przez Lota Sodoma i Gomora? Niedługo potem na tym szlaku, który miał wszelkie dane, by być symbolem dobrobytu i rozwoju, pojawią się miasta dotknięte relatywizmem moralnym, zagubieniem życiowym. Miasta, o których Stary Testament mówi, że Bóg zesłał na nich ogień z nieba. I właśnie w tym kontekście moja prośba do was. Gdy doświadczacie pewnych wyborów życiowych, bądźcie długodystansowcami. Nie bądźcie specjalistą od efektownego przebycia 40 metrów, ale umiejcie uczestniczyć w Bożym maratonie. Umiejcie okazywać wasze otwarcie na tę przestrzeń i ten horyzont, w którym potrzebuje was Pan Bóg. Pamiętam, jak kiedyś w Londynie miałem konferencję do polskiej młodzieży i później już zapomniałem o konferencji. Następnego dnia jechałem na lotnisko i zobaczyłem, że biegną trzy dziewczęta i coś wołają. Zatrzymałem się, otworzyłem drzwi, żeby usłyszeć, a one wołały: my jesteśmy od długich dystansów. Chciałbym, żebyście wy potrafili przebywać długie dystanse w skali całego życia i równocześnie, żebyście byli świadkami tego stylu, który Jezus w swoich błogosławieństwach określił greckim słowem prais. Prais to cichy, życzliwy, dyskretny, delikatny. Praites, rzeczownik, to łagodność, delikatność, skromność. O i w tym terminie jest wyrażona głęboka treść. Tu nie chodzi tylko o to, żeby milczeć, buzię mieć w ciup i nie robić użytku ze strun głosowych. Tu chodzi o pewną postawę życiową, którą nazywamy subtelnością, dyskrecją, a która ani w czasach obecnych, ani w czasach Jezusa nie cieszyła się zbyt wielką popularnością. Jak dziś słuchacie choćby ukochanych przez niektórych muzyków rockowych, to raczej starają się oni już robić maksymalny użytek ze strun głosowych. Kiedy słuchamy reklam powtarzających w sposób nachalny pewne treści, trudno wtedy powiedzieć, że jest to bardzo dyskretna reklama.